PL.ON. Włącz urodzaj. Cześć! Rozpoczynamy nowy cykl PL.ON, włącz urodzaj. Jak pewnie dobrze wiecie, w tym cyklu omawiamy od A do Z przebieg wegetacji konkretnych roślin, konkretnych upraw. W poprzednim cyklu omawialiśmy przebieg jednej uprawy, jednego gatunku, natomiast tym razem będzie trochę inaczej. Przedstawimy Wam nasze podejście do upraw roślin w kontekście hodowli bydła, którego celem jest zwiększenie produkcji pasz objętościowych w gospodarstwie. Nasz sposób na sukces to uprawa poplonowych mieszanek modułowych, a po ich zbiorze kukurydzy na kiszonkę. I to właśnie technologia prowadzenia takich plantacji będzie tematem kolejnego cyklu plonu. Tym razem cały cykl poprowadzi Marcin Frączkowski, ekspert Elvita, do którego za chwilę przeniesiemy się na poletka. Tam Marcin opowie nam, dlaczego podczas tego cyklu skupimy się na mieszankach poplonowych partis Silver. Opowie również, jakie doświadczenia zostały założone na naszych poletkach i na jakim obecnie etapie one się znajdują.
Cześć! O mieszankach modułowych mogliście więcej się dowiedzieć we wcześniejszych odcinkach na naszym kanale. W nowym cyklu PL.ON przedstawię Wam technologię uprawy mieszanki modułowej partis Silver, po zbiorze której będziemy e, uprawiali kukurydzę na kiszonkę. Przypomnijmy, partis Silver to mieszanka modułowa ozima do produkcji kiszonki, wyróżniająca się bardzo wysokim udziałem roślin motylkowatych wynoszącym aż pięćdziesiąt dziewięć procent. Partis Silver może być uprawiana w siewie czystym oraz w siewie mieszanym z innymi zbożami ozimymi, najczęściej żytem. Jej uprawa pozwala na uzyskanie większej ilości paszy objętościowej z hektara. W wielu gospodarstwach z hodowlą bydła występuje problem niedostatecznej ilości paszy objętościowej. Uprawa e, poplonowych mieszanek modułowych zapewnia dodatkowe źródło paszy i pozwala wykorzystać pole w okresie, kiedy zazwyczaj w takim zmianowaniu pole stoi puste, czyli od żniw do siewu kukurydzy. W tym cyklu przedstawię Wam technologię uprawy partis Silver, a po jej zbiorze uprawę kukurydzy na, na kiszonkę. W doświadczeniu zbadamy wydajność kiszonkarską oraz jakość tej kiszonki. Przejdźmy do planu doświadczenia. Doświadczenie przedstawię Wam uprawę partis Silver w ilości trzydziestu kilogramów na hektar plus żyto ozime sześćdziesiąt kilogramów na hektar. Przedsiewnie został tutaj zastosowany nawóz Elplon MaxPhos N P K osiem dwadzieścia trzydzieści w ilości dwustu kilogramów na hektar. Siew mieszanki został wykonany piętnastego września, a jej zbiór przypadnie na początek maja, wtedy kiedy trawa będzie w fazie wiechowania, a żyto na początku fazy kłoszenia. Wiosenne nawożenie azotem będzie wykonane na, na początku marca w postaci Elplonu Opti N dwadzieścia siedem procent azotu w ilości dwustu kilogramów na hektar. Po zbiorze mieszanki będzie wykonana orka, nawożenie, a następnie siew kukurydzy na kiszonkę. Wspomnę również, że w doświadczeniu tym badamy inne międzyplony ozime, dodatkowo wysiewane w różnych terminach.
W cyklu tym, poza agrotechniką uprawy mieszanek modułowych, przedstawimy również agrotechnikę uprawy kukurydzy na kiszonkę właśnie po takich międzyplonach. Jak obecnie prezentuje się doświadczenie? Jesteśmy kilka dni po wysiewie mieszanek, dlatego jeszcze nie obserwujemy wschodów. W kolejnym odcinku spotkamy się późną jesienią i sprawdzimy stan doświadczenia. A tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.
Plon. Włącz urodzaj.